Szanowni Państwo, firma SGA ma przyjemność zaprezentować swoje rozwiązania wspomagające nowoczesne zarządzanie w ochronie zdrowia. Usługi nasze nakierowane są przede wszystkim na pomoc w zarządzaniu szpitalami. Gdzie jesteśmy teraz w dziedzinie zarządzania szpitalami? Szpitale zajmują się leczeniem pacjentów, więc najważniejszy jest ten aspekt medyczny. W przeszłości mieliśmy genialnych lekarzy, medycynę opartą na własnym doświadczeniu. Przyszłość mówi nam, całość medycyny powinna być oparta na twardych faktach, evidence-based medicine. Podobnie jest w biznesie. Zarządzanie szpitalami poprzednio opierało się na wyczuciu, na doświadczeniu, na wielu latach spędzonych w szpitalu. I tu rzeczywistość zmienia się analogicznie do medycyny. Evidence-based management, zarządzanie oparte na wiedzy. Musimy mieć dogłębną wiedzę o tym, co się dzieje w naszym szpitalu, po to, żeby móc zarządzać nim. Szpital to wodospad informacji. Codziennie produkowane są tysiące, tysiące danych. Danych związanych z leczeniem pacjenta, danych związanych z funkcjonowaniem szpitala, z zakupami, z wydatkami, z kosztami, z wszelkimi działaniami. Dane te są bardzo rozdrobnione. Tworzą coś w rodzaju pokazanego na ekranie strumienia. Oczywiście z nich wynikają informacje, które są niezbędne do podejmowania prawidłowych decyzji zarządczych. I Państwo mają odpowiednie służby, które zamieniają dane w informacje. Są to tabele z zawartością, którą Państwo oczekują, podzielone na wiersze, na kolumny. Zawierają najróżniejsze wskaźniki, najróżniejsze liczby. Tu dla przykładu pokazujemy zarobki. Proszę Państwa, czy to jest wystarczająca informacja? Nasz kardiolog zarabia 5000 złotych. Automatycznie pytamy sami siebie, dużo czy mało? Czy to jest prawidłowa liczba? Czy ta liczba to jest mój sukces, czy to jest moja porażka? Jest naturalne, że próbujemy porównać się i bardzo pomocne w decyzjach zarządczych. Proszę zobaczyć, jak zmienia sytuację następujący komunikat. Nie tylko, że nasz kardiolog zarabia 5 czy 10 tysięcy, ale informacja, że nasz kardiolog zarabia 25% mniej niż średnia krajowa. Nagle otrzymujemy bodziec do podjęcia decyzji. Podwyższamy pensję, obniżamy pensję, rozmawiamy z kardiologiem, dlaczego tak się dzieje, że on zarabia tyle i tak dalej. To jest benchmarking. Porównaliśmy się, oceniliśmy naszą sytuację, wiemy, w którą stronę powinniśmy się ruszyć, wiemy, z którego kierunku może nadejść zagrożenie. Tak oceniona informacja porównana z informacją z innych jednostek, pozwala nam na podejmowanie decyzji zarządczych opartych na faktach. A o to w tym wszystkim chodzi. Kluczowe wskaźniki efektywności. Proszę Państwa, czym są kluczowe wskaźniki efektywności? Widzimy je codziennie, siedząc w samochodzie, dlatego ten slajd. Pokazują nam, jak pracuje nasz szpital. W danej chwili, bądź w dłuższym okresie czasu, pozwala w syntetyczny sposób zobaczyć, czy wszystko jest dobrze, czy jest źle. Bez patrzenia pod maskę. Te wskaźniki oczywiście będą różnego typu, ilościowe, jakościowe, przykładami będą zyski z firmy, zadowolenie i tak dalej. Prawda? Z angielska nazywane są KPI, czyli Key Performance Indicator. Porównanie, benchmarking. Z prostego porównania, jak zawsze się robiło, kto potrafi lepiej, gorzej, ukuto pewne ekonomiczne narzędzie, którego nazwa angielska brzmi benchmarking i tak jest również w Polsce używana. Co jest przedmiotem benchmarkingu? Czy przedmiotem benchmarkingu jest proste porównanie, kto pierwszy, kto drugi? To są akurat wyniki slalomu gigantu kobiet z 2011 roku. Oczywiście to jest złoty medal, to jest, prawda, srebrny i tak dalej. Nie chodzi jednak tylko o proste porównanie, kto pierwszy, kto drugi, kto trzeci, bo to jest tylko sprawdzenie swojej pozycji konkurencyjnej. Przedmiotem benchmarkingu jest analiza, w jaki sposób ten, który był na pierwszej pozycji, zdołał to zrobić. Jakie były jego działania, które pozwoliły mu osiągnąć tak kapitalny wynik. To jest przedmiotem benchmarkingu. Najważniejszymi problemami benchmarkingu jest nie tylko to, co porównywać, które elementy są ważne w porównaniu, jakie wskaźniki porównywać, ale również to, że często porównujemy wielkości nieporównywalne. Porównujemy gruszki z jabłkami. Tak nie wolno robić. To jest błędne i spowoduje szkodę zamiast korzyść. Szpital to złożona struktura. Dużo bardziej złożona od tego kalkulatora, mechanicznego kalkulatora, który widzą Państwo na ekranie. Ten kalkulator składa się z około 600 części, a wygląda na fantastycznie skomplikowany. Państwa szpital jest dużo bardziej złożony. Wszystkie elementy muszą pasować po to, żeby dobrze działał i żeby osiągał kapitalne wyniki.
Nasze usługi mają za zadanie pomóc w dopasowaniu wszystkich części organizmu, jakim jest szpital, spowodować, żeby one dobrze współdziałały, żeby każda komórka rozumiała, jaki jest jej cel, jakie są jej wyniki, jak mogą być one poprawione. Od Państwa bierzemy surowe dane, zamieniamy je w istotne informacje i te informacje jeszcze kwalifikujemy, oceniamy, porównujemy z innymi, benchmarkujemy po to, żebyście Państwo rozumieli, czy dany wynik jest sukcesem, czy porażką. Jak to będzie wyglądało w bieżącym działaniu? Pobierzemy od Państwa komunikaty rozliczeniowe NFZ. Oczywiście one będą zanonimizowane, damy odpowiedni program do tego. Pobierzemy raporty księgowe, typowe raporty księgowe, które produkują Państwa systemy księgowe. Poprosimy o wypełnienie ankiety opisującej organizację szpitala. Prosta ankieta, po prostu po to, żebyśmy wiedzieli, jaki oddział, ile ma łóżek, ilu ma lekarzy, ile ma pielęgniarek, ile sal operacyjnych jest i tak dalej, i tak dalej. Proste rzeczy wypełniane raz, o ile nie ma zmian, to nie trzeba tego robić kolejny raz. W końcu poprosimy o raporty efektywności, czy raporty pracy poszczególnych pracowni diagnostycznych, terapeutycznych, w tym bloku operacyjnego, mówiące o tym, ile badań, ile zabiegów, ile operacji wykonano w danym miesiącu na rzecz poszczególnych oddziałów. To są dane, które Państwo mają, które używacie Państwo co miesiąc, chociażby do tego, żeby koszty pośrednie policzyć. Te wszystkie surowe dane będą przesyłane do naszej firmy, która analizuje je i otrzymacie Państwo po pierwsze rachunek kosztów leczenia każdego pojedynczego pacjenta. Te surowe dane przetworzymy i na podstawie tego, co uzyskaliśmy od Państwa, plus nasze algorytmy wyliczeniowe, plus nasze działania statystyczne, plus nasze doświadczenie, dadzą możliwość przedstawienia rachunku kosztów leczenia pojedynczego pacjenta. Damy raporty weryfikujące rozliczenia z NFZ-em. Czy nie było błędów, czy można skorygować, czy można dostać więcej, czy nie należy się obawiać, że kontrola przyjdzie i powie, że za dużo Państwo chcieli. To wszystko będziecie Państwo mieli łącznie z eleganckim raportem, który pokaże, gdzie i w jaki sposób należy zmienić komunikat rozliczeniowy z NFZ. Wreszcie dostaniecie Państwo największy raport, najbardziej rozbudowany, analizujący działalność i koszty szpitala. Jego nazwa to Symulator Pracy Szpitala, to jest jego logo, SPS, gdzie będziemy mogli dokładnie zobaczyć, co się działo na każdym oddziale, co się działo z całym szpitalem, co się działo z kosztami, co się działo z efektywnością medyczną i tak dalej, i tak dalej.
Wreszcie wszystkie te dane będziemy mogli porównać, Państwo dostaną to od nas w raporcie, z wynikami osiąganymi przez inne szpitale. Poszczególne wskaźniki, te kluczowe wskaźniki efektywności, będziecie Państwo mieli w sposób bardzo klarowny, kolorami oznaczony i będzie można zobaczyć, tak, ten wynik jest lepszy od średniej, nie, ten wynik jest gorszy od średniej. O, tu mieścimy się w tym, co jest średnia. Najlepszy jest dużo lepszy od nas, nie jesteśmy dużo lepsi nawet od najlepszego i tak dalej. Więc będzie można bardzo łatwo zobaczyć, co nam wychodzi, a co nam nie wychodzi. Wreszcie z każdym raportem analizującym efektywność i działalność szpitala dostaniecie Państwo opisową część, narracyjną część, która będzie zwracała uwagę na pewne punkty tego rozbudowanego raportu, które wymagają najpilniejszej interwencji państwa. Jak wygląda techniczna strona współpracy z naszą firmą? Jest tak, jak powiedzieliśmy, przesyłają nam Państwo zanonimizowane komunikaty NFZ-owe, raporty księgowe, ankiety opisujące organizację szpitala i raporty opisujące pracę poszczególnych jednostek w miesiącu. To wszystko trafia do nas, my to analizujemy i co się dzieje dalej? Po naszej stronie przede wszystkim przeprowadzamy rachunek kosztów leczenia każdego pojedynczego pacjenta. Tego typu raporty też oczywiście Państwo dostaną. Tu jest numer księgi głównej, diagnozy, procedury i wszystkie inne koszty, rozliczenie, dokładnie wiadomo, ile kosztował dany pacjent, jakie przyniósł nam przychody i jaki jest wynik w takim razie finansowy jego leczenia w naszym szpitalu. I tak robimy z każdym jednym pacjentem. Jeśli macie Państwo tysiące pacjentów, będą tysiące takich tabel. Teraz o ile pacjenci mieli podobne schorzenie i byli w podobny sposób leczeni, no, zapalenie wyrostka i operowane w sposób na przykład klasyczny czy laparoskopowy, to wszystkie przypadki identyczne są uśredniane, sumowane i wyciągane są średnie i taką średnią Państwo dostaną. Tu akurat mówimy o przepuklinie. 63 przypadki były tego typu w jakimś tam skończonym okresie czasu państwa. Średnio był taki czas pobytu i tak dalej, takie koszty, takie zyski, takie przychody, wszystko co jest możliwe. Więc w ten sposób sumujemy to, agregujemy dane pojedynczych pacjentów do pewnych uśrednień, które są logiczne i zrozumiałe dla lekarzy. Takie coś robimy dla poszczególnych rodzajów przypadków, diagnoz z określonymi procedurami bądź z określonym postępowaniem terapeutycznym. No więc tych grup będziemy mieli bardzo dużo i one dopiero tworzą obraz tego, co się działo w obrębie najpierw jednego oddziału. Mamy w końcu cały oddział.
I te pojedyncze wiersze, które mówią tyle przypadków takiego typu, tyle przypadków takiego typu, tyle przypadków takiego typu, sumowane są w końcu do całego oddziału. W takim razie 552 przypadki całościowo. Średni czas pobytu był taki, takie koszty, takie przychody, takie pobyty, takie śmiertelności i tak dalej. U góry mamy szereg parametrów związanych z działaniem samego oddziału. Tyle łóżek, tyle lekarzy, tyle pielęgniarek, obłożenie, kontrakty i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy obraz oddziału, bardzo syntetycznie pokazujący, gdzie ten oddział w tej chwili jest. Co się dzieje dalej? Mając policzone, posumowane, zagregowane poszczególne oddziały szpitala, możemy je jeszcze bardziej zsumować, jeszcze bardziej zagregować i wtedy mamy obraz całego szpitala. Oczywiście podzielony na oddziały, ale możemy zobaczyć, jak wygląda cały szpital. Takie podejście oznacza, że mamy jedno zuniformizowane źródło danych. Nie ma kłopotów w porozumieniu się z lekarzami. Wszyscy pracują na tych samych danych. Oglądając pojedynczego pacjenta, czy oglądając cały szpital, jesteśmy pewni, że to są te same dane źródłowe. Jest to kapitalnie istotny fakt. Pozwala wreszcie wszystkim rozmawiać w tym samym języku, bez względu na to, czy to jest dyrektor szpitala, czy pielęgniarka, która się zajmowała jednym pacjentem. Jakie są typowe elementy prezentowane w naszych raportach? Jako przykład pokazujemy urywek, wycinek z raportu jednego oddziału. Pokazujemy szereg kluczowych wskaźników efektywności. Obłożenie 77%, koszty łóżko dnia 313 zł dziennie, średni czas pobytu. Wskaźniki, które pokazujemy liczbowo, są również reprezentowane graficznie i są reprezentowane graficznie w taki sposób, żeby można było łatwo zrozumieć, czy jesteśmy w pobliżu celu, który sobie nakreśliliśmy, czy też daleko poza nim. Porównujemy się z innymi, nie tylko z własnymi celami. Tu widzimy, są benchmarki. Mówiąc kolokwialnie, my na żółto, reszta świata na niebiesko. Widać dokładnie, kto wydaje więcej na diagnostykę, kto wydaje więcej na pobyt, czy potrafimy efektywnie procedury chirurgiczne świadczyć. Okazuje się, że bardzo są drogie w porównaniu z innymi. Wreszcie, wiedząc, co robimy, wiedząc, na ile jest to gorsze czy lepsze od wyników naszych kolegów w innych szpitalach, możemy zmieniać tą rzeczywistość, oczywiście symulować jedynie tą zmianę. Realne zmiany muszą się odbywać w realnym życiu. Mamy suwaki, które pozwalają nam zmienić liczbę przypadków, zmienić czasy pobytu, zmienić śmiertelności, zmienić liczbę łóżek, zmienić liczbę lekarzy i tak dalej.
Każda zmiana powoduje następowe zmiany we wszystkich wskaźnikach w całym oddziale, a w końcu w całym szpitalu. Jest to wielki system naczyń połączonych, gdzie zmiana w jednym miejscu powoduje automatyczne zmiany w pozostałych. To pozwala w bezpieczny sposób sprawdzać, co się stanie jeśli. Bardzo ważne narzędzie zarządcze, pozwalające Państwu bezpiecznie na poligonie sprawdzić, co się stanie, zanim wprowadzicie Państwo zmianę w realnym życiu. Firma SGA oferuje Państwu unikalne rozwiązanie. Siła i unikalność naszego podejścia opiera się na kilku głównych założeniach. Przede wszystkim gromadzimy wiedzę z wielu szpitali i tę wiedzę oddajemy Państwu do dyspozycji. Dysponujemy naszym własnym doświadczeniem i wiedzą o procesach medycznych, ekonomii, przetwarzaniu informacji. W swoim zespole posiadamy lekarzy, posiadamy ekonomistów, posiadamy informatyków, posiadamy statystyków. Wszyscy oni wysilają się tylko w jednym kierunku, żeby w jak najefektywniejszy sposób przedstawić Państwu kluczowe informacje konieczne do zarządzania szpitalem. Bazując na wiedzy z wielu szpitali i na naszym doświadczeniu, potrafimy wyznaczyć wskaźniki, które są krytyczne dla Państwa efektywności. Wiemy, co warto mierzyć, co warto obserwować, po to, żeby Państwo mogli skupić się na najbardziej istotnych faktach związanych z Państwa placówką i w najbardziej precyzyjny sposób zarządzać. Wreszcie nasza usługa jest ciągła. To nie jest jednorazowe sprawdzenie, gdzie Państwo są. Dajemy Państwu możliwość ciągłego porównywania osiąganych wyników z osiągami innych szpitali. Na bieżąco możemy obserwować, czy nasze decyzje zarządcze odnoszą skutek, czy zmienia się nasza pozycja, czy potrafimy lepiej funkcjonować. I na koniec, udostępniając wszystkie te funkcje, dajemy Państwu jeszcze możliwość symulacji zmian, czyli sprawdzenia w bezpieczny sposób na modelu, jak dana zmiana wpłynie na całość funkcjonowania szpitala. To pozwala na wprowadzanie decyzji zarządczych w życie w dużo bezpieczniejszy i efektywny sposób, wiedząc, jaki efekt może przynieść dana decyzja. To wszystko stanowi o sile i unikalności rozwiązania oferowanego przez naszą firmę.
Jakich efektów mogą się Państwo spodziewać po wprowadzeniu naszych analiz i porównań? Jeżeli informacje, które my będziemy analizowali, wejdą w normalne, codzienne użycie zarządu szpitala, jak również ordynatorów i wszystkich osób zarządzających poszczególnymi komórkami. Wszyscy będą wiedzieli, że pracują na tych samych danych, wszyscy będą wiedzieli, jakie są reguły gry. To jest dobre, to jest złe. Tu jestem najlepszy, tu muszę jeszcze poprawić. To powoduje zmianę kultury organizacyjnej. Wszyscy rozumieją pozycję, rozumieją cele i zaczynają być nastawieni na zmianę. Dlaczego ja mam być zły, jeśli mogę być dobry? A ci najlepsi są o tyle lepsi ode mnie. Wiem, jaka jest zmiana. Poprawa efektywności. Wiedząc, co jest złe, a co jest dobre, możemy się skupić na usunięciu luk i niedoskonałości i podnoszeniu efektywności, a nie błądzeniu na ślepo. Wreszcie zmiana zachowań personelu, który zaczynając od siebie powoduje, że zmiany mają wpływ na cały szpital. Podwyższają kwalifikacje, zaangażują się w rozwiązywanie problemów. Oczywiście tu pod jednym warunkiem, że będzie prowadzony odpowiedni system motywacyjny. Co na koniec? Początkowo było tak, jeden jechał szybko, drugi jechał wolno, wszyscy się cieszyli, ale jednak różne efekty osiągali. Mam nadzieję, że będziecie Państwo jechali zawsze w pierwszym rzędzie najlepiej i z taką przyjemnością, jak widać na tym obrazie. Zapraszam do współpracy z nami. Dziękuję.